No i aplikacja do streamu mi się wysypała, wysypał się też wcześniejszy czat, więc spróbuję zerknąć, co tam jeszcze było. Czy można założyć partię z prezesem za kratami? Partia jest w organizacji, więc można. Wiecie co, laptop raczej nie. Mario, laptop nie. Nie, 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 nie. Znaczy do pracy takiej, która dodatkowo muszę wykonywać, tak, ale i będzie mi potrzebny, natomiast tutaj jest potrzebna mi jednostka stacjonarna, bo ja muszę włożyć kartę PCI Express do tego. Z parkingiem w Krakowie nie jest łatwo, musicie szukać w tych okolicach. Tam niedaleko, to znaczy kilkaset metrów jest parking pod sklepem, który będzie tego dnia na pewno zamknięty. Znaczy nawet są dwa parkingi, ale rewelacyjnie nie jest, niestety, przepraszam. Upominanie się o Wojtka jak najbardziej, ale w granicach rozsądku, będziemy o tym mówić. No GTX 980 jeszcze nie jest złe do jakiegoś takiego roboczego sprzętu, ale jest to raczej słaba już. Tej troszeczkę mocniejsza karta przy lekko większych obciążeniach wysycała mi się w 100% i była przyczyną tego, że czasami mówiłem Wojtkowi, że musi poczekać, bo wolno coś działa. Konkretnie to było 1070 GTX i się nie wyrabiało. Dobra, jedziemy dalej. Wniosek o bransoletę. Pytanie, czy nie można zamienić więzienia na bransoletę elektroniczną? Można. Niestety według moich informacji w tej chwili procesowanie jest opóźnione, a sama procedura może trwać kilka miesięcy, <laughs> nawet do 6 miesięcy, czyli akurat tyle, ile Wojciech ma odsiedzieć. Dobrze. Kochani, Danuta S. Tak, dostałem wsparcie, bardzo dziękuję. W tej chwili wpłynęło przez aplikację, o której pisałaś. Każdy taki grosz zbieramy do kupy i będziemy przeznaczali na potrzeby związane z tym, co dzieje się u Wojtka.
Marcin, czy widziałeś, jaka gównoburza się rozpętała w internecie po aresztowaniu Wojtka? Tak, to naturalne. Psy szczekają, ale my jako karawana mamy jechać dalej. Cieszmy się tylko z tego rozgłosu, wykorzystujcie go, tym bardziej działajcie w akcji referendalnej w sprawie zapisania do konstytucji punktu o tym, że złoża naturalne, nasze dobra, bogactwa i woda są własnością narodu polskiego. Kochani, przepraszam Was, że i tak późno zacząłem, jest w tej chwili 15 po 11, program 45 minut. Krótko, konkretnie, mam nadzieję, że podałem Wam te najbardziej istotne informacje. Cieszę się, że mogłem odpowiedzieć na Wasze pytania. W najbliższym czasie postaram się wrócić do lepszej formy tych programów, również z gośćmi, z wywiadami. Ja też oczywiście muszę chwileczkę odpocząć i zająć się sprawami i skarżeniem tego przeszukania, które jest przyczyną konfiskaty sprzętu. Słuchajcie, żyjemy. To nie jest tak, że każdego dnia będzie lepiej czy gorzej. Jadąc na koniu też się czasami spada. Doskonale o tym wiedzą jeźdźcy, którym się to już nieraz zdarzyło i nawet najlepsi kawalerzyści, chociaż ci słyną z tego, że cały czas muszą być gotowi. Czy Wojtek przebywa w tej chwili już w więzieniu w celi z prawdziwymi kryminalistami, czy ma normalne warunki? Zgodnie z prawem Wojciech powinien już przebywać w celi, w jakiej tego nie wiemy. Na ogół osoba po raz pierwszy skazana na więzienie przebywa w celi, w której są ludzie, którzy mają końcówkę wyroku odsiadują, więc już im zależy na wyjściu, albo są to tacy alimenciarze, tak zwani niegroźni ludzie. Franz Maurer zadaje pytanie, na nie odpowiada, więc cieszę się. Myślę, że powinniśmy w najbliższym czasie coś wiedzieć. Naprawdę dajcie też czas czasowi, żeby on podziałał. Te mechanizmy, te młyny mielą w swoim tempie i wszystko musi przejść tak, jak się mają sprawy. Nie będę dzisiaj komentował spraw politycznych, nie będę dzisiaj komentował tego, co dzieje się wokół nas. Pozwólcie, że nie będę mówił o skandalicznej decyzji o kolejnym wydarzeniu w Warszawie, które będzie dotyczyło państw niezwiązanych z Polską, albo które by wskazywało na to, że Polska już nie jest Polską, tylko jest konglomeratem dwóch państw, tego jednego, które Polaków swego czasu, którego mieszkańcy Polaków swego czasu wymordowali i tych, którzy swego czasu i nadal Polaków ograbili i rozkradają na lewo i prawo, a także braci w wierze starszych.
Kochani, pożegnam się z wami. Wybaczcie, że może w takim momencie i w ten sposób. Pamiętajcie, ducha nie gasić, wkurw pielęgnować i bądźmy odważni. Bądźmy odważni, bądźmy Polakami w ostatecznym rozrachunku. Tylko to się liczy. Tylko to się liczy. Czołem wielkiej Polsce, czołem Polsce wielkiej, dumnej, bogatej, narodowej. Czołem Polsce, która jest rajem podatkowym. W raju mieszka się świetnie. I śmierć wrogom ojczyzny. Wojciech Olszański obecny. Auuu. Dobranoc. Trzymajcie się. Prawda zwycięży. To w nas jest prawda. W nas jest siła. Czołem. Śpiewem, wierszem, opowieścią. To sem ja, Marcin Osadowski, nptv.tv, rodacy.tv. No i wy wszyscy, kochani, roznoście proszę. Na Kraków. 11 listopada 2022 roku na Kraków.